Dzień dobry, moi kochani. Nagrywam ten filmik z mojego auta, więc powinniście być zadowoleni, bo będzie świetny dźwięk. Nagrywam ten filmik dopiero teraz, chociaż oczywiście z uwagą wysłuchałam przemówienia Jarosława Kaczyńskiego na ostatniej konwencji Prawa i Sprawiedliwości. I muszę Wam powiedzieć, że to było przemówienie, za które powinniśmy być wdzięczni Jarosławowi Kaczyńskiemu, ponieważ co się w gruncie rzeczy dość rzadko zdarza w polityce, a Jarosławowi Kaczyńskiemu zdarza się często, było to szczere przemówienie i to należy docenić, ponieważ niewielu polityków jest szczerych. Jarosław Kaczyński jest szczery i wprost nam mówi, co nam zrobi, jak wygra on i jego partia. Dlatego nikt nie może powiedzieć i nikt nie będzie mógł powiedzieć, jeśli PiS wygra po raz drugi wybory, jeśli wygra większością pozwalającą dokończyć dewastację państwa w wielu wymiarach, nikt nie będzie mógł powiedzieć, że został oszukany, ponieważ Jarosław Kaczyński nie oszukuje. W swoim przemówieniu Jarosław Kaczyński wprost, właściwie ten, kto umie czytać i ten, kto umie słuchać, widzi to, zapowiedział wprowadzenie narodowo-katolickiej dyktatury. Wprost powiedział, że jedynymi wartościami, które on uważa za słuszne, to są wartości, on użył słowa chrześcijańskie, ale tak naprawdę chodzi o tę polską odmianę katolicyzmu, czyli wszyscy, którzy się nie zgadzają z Kościołem katolickim w Polsce, są nihilistami, czyli są pozbawieni wartości. I wszyscy, którzy się nie zgadzają z narodową ideologią, są także pozbawieni wartości. Było w tym przemówieniu bardzo wiele niepokojących elementów. Oczywiście najbardziej niepokojące są groźby, ledwo zawoalowane groźby wobec ludzi niepodzielających opinii na różne tematy, na przykład na tematy narodowo-katolickie Jarosława Kaczyńskiego. I właściwie ledwo zawoalowana, ledwo ukryta zapowiedź prześladowań takich ludzi, kłopotów, dużych kłopotów dla takich ludzi, bardzo delikatnie rzecz ujmując. To był typ przemówienia człowieka, który uważa, że władza, i nie kryje tego, że władza daje mu prawo do oceniania innych ludzi i mówienia im, przepraszam, jak mają żyć. Ponieważ mam władzę, mam prawo mówić wam, jak macie żyć. Mam prawo mówić wam, co jest dobre, a co złe. Jestem dawcą norm. Jestem Bogiem, który decyduje o dobru i złu, który decyduje, co można i czego nie można. Jeśli się ze mną nie zgodzicie, będą kłopoty.
Jarosław Kaczyński powiedział w ramach tego oceniania, że jedyną normalnością, jedyną normalną komórką społeczną jest rodzina, ale nie ograniczył się do powiedzenia, że rodzina, tylko jeszcze uszczegółowił. Jest rodzina złożona z jednego mężczyzny, z jednej kobiety i z dziecka lub dzieci. To jest no, niesłychane. PiS miewał czasami pretensje o słowo dyktatura, ale tutaj już też widzimy progres, bo o ile kiedyś dla kogoś, kto umiał obserwować, było widoczne, że PiS chce prowadzić dyktaturę, ale sam PiS odżegnywał się od tego, to w tej chwili właściwie nie ma już nawet tego odżegnywania się. Już to jest takie wprost powiedzenie, ja wam mówię, co jest normalne. Jedna kobieta, jeden mężczyzna i dziecko lub dzieci. To wyklucza praktycznie wszystkich ludzi. To wyklucza samotne matki. W Polsce mamy olbrzymi problem ze ściągalnością alimentów, która jest na poziomie 30%. W krajach Unii, Wielkiej Brytanii to jest około 90% i w normalnych krajach to tak oscyluje między 80-90%, w Polsce 30%. Mamy samotne matki, które nie są samotne z własnej winy, tylko z winy nieodpowiedzialnych mężczyzn, którzy nie dość, że opuszczają matki swoich dzieci, to nie chcą łożyć na te dzieci. PiSu to nie obchodzi. Winne są samotne matki z dziećmi, dziewczyny po prostu dźwigające na swoich barkach olbrzymią odpowiedzialność, silne, dobre, mądre, fantastyczne, odpowiedzialne kobiety. One będą napiętnowane. Wracamy właściwie do XIX wieku albo jeszcze wcześniej. No ja zadałabym pytanie, taka dygresja. Kim u diabła jest Jarosław Kaczyński? Albo ktokolwiek, kto by tak mówił, ale w tym wypadku Jarosław Kaczyński, żeby oceniać ludzi. Ja już nie chcę robić wycieczek osobistych i mówić, że to jest bezdzietny kawaler, który całe życie mieszkał z mamą i z kotem, bo to w gruncie rzeczy nie ma znaczenia, gdyby miał żonę i dwa psy i czwórkę dzieci, to tak samo nie miałby prawa mówić innym, jak mają żyć. Ale no właśnie o to chodzi, niezależnie od tego, kim jest i w jaki sposób żyje sam, to kim u diabła jest Jarosław Kaczyński, żeby mówić ludziom, jak mają żyć? Kim u diabła jest Jarosław Kaczyński, żeby uważać, że jego rozum, jego serce, jego normy, jego wartości są lepsze niż rozum, serce, wartości moje, twoje, państwa i wszystkich ludzi? To jest podstawowe ograniczenie wolności. W normalnym państwie, i na tym właśnie polega normalność, i na tym polega demokracja, i na tym polega też przyzwoitość, i na tym polega wolność. Każdy, o ile nie narusza prawa, praw innych ludzi, dobra innych ludzi, ma prawo żyć wedle własnego uznania. Ma prawo pracować jak chce, kochać się jak chce, uprawiać seks jak chce, mieć konfiguracje rodzinne, seksualne, relacje, na jakie tylko ma ochotę. I to jest kwestia jego decyzji, jego serca, jego sumienia, jego bliskich. Nic do tego Jarosławowi Kaczyńskiemu ani innym ludziom z PiS-u.
Jeśli politycy wtrącają się w wasze życie, w nasze życie, jeśli mówią nam, jak mamy żyć, jeśli chcą sprawować pieczę nad naszą biologią, nad naszą rozrodczością, nad naszym ciałem, nad naszym umysłem, nad naszymi normami i stylem życia, tak to jest dyktatura. Proszę Państwa, od tego zaczęłam i na tym skończę. Tak, Jarosław Kaczyński wygłosił straszne przemówienie, powtórzę to raz jeszcze dla efektu, wprost mówiące nam, że wprowadzi narodowo-katolicką dyktaturę i biada temu w tej dyktaturze, kto będzie się jej sprzeciwiał. Ale było olbrzymim plusem, że powiedział to szczerze. Dlatego mamy narzędzie, jakim jest głosowanie, jakim są wybory. My, obywatele, którym się nie podoba, ci, którym się nie podoba taki sposób mówienia do nas przez polityków. Zresztą znowu dygresja, Jarosław Kaczyński już od dawna się nie uważa za polityka, tylko za władcę. My jesteśmy chłopami pańszczyźnianymi, a on jest władcą. My nie jesteśmy ludźmi, którzy go zatrudniają. On nie jest urzędnikiem państwowym zatrudnianym przez nas, tylko we własnym mniemaniu jest naszym panem i władcą, panem i władcą naszych serc, sumień, żyć i losu. Ale jest szczery, więc jeżeli ludzie nie pójdą głosować, albo jeżeli zagłosują na Prawo i Sprawiedliwość, no to po prostu wiadomo, że im się to podoba, że taka jest wola ludu i że ludzie nie mają nic przeciwko temu, żeby żyć w dyktaturze. I tyle. Trzeba mieć po prostu świadomość, jak to wygląda i że jedynym narzędziem w tej chwili zapobieżenia dyktaturze jest głosowanie. Ja zresztą zawsze namawiam, Państwo to wiedzą, przed każdymi wyborami namawiam do głosowania. Na kogo byście nie głosowali, namawiam do samego aktu głosowania, a tym razem namawiam podwójnie, poczwórnie i razy 10, dlatego że uważam, że sytuacja jest naprawdę groźna i uważam, o czym też od dawna mówię i piszę, co zresztą potwierdził tym przemówieniem Jarosław Kaczyński, że Prawo i Sprawiedliwość nie jest normalną partią polityczną, walczącą ostro, ale w sposób demokracji dopuszczalny, normalnymi metodami o władzę. Uważam, że to jest partia, która zmierza prostą drogą do dyktatury i uważam, że jest szereg zachowań tej partii, które potwierdzają tę tezę. A poza tym dobrego dnia i pamiętajcie, że wszyscy mamy głos.